Spadkowicz z Ekstraklasy w pierwszej lidze ma bardzo proste zadanie – nie podzielić losu Wisły Kraków. W ostatnim sparingu przed rozpoczęciem nowej kampanii podopieczni Ante Simundży zagrali z czeskim Hradcem Králové. Przed spotkaniem odbyła się jednak oficjalna prezentacja zespołu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na vloga z tego wydarzenia.
Sobota dwunastego lipca, godzina szesnasta trzydzieści. Już za moment rozpocznie się oficjalna prezentacja kadry Śląska Wrocław na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty. W minionym tygodniu wydarzyła się bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ Przemysław Banaszak miał trafić do szeregów drużyny Ante Simundży, natomiast można powiedzieć, że sprzątnęła go sprzed nosa Śląska Wrocław. Był Berniecie Czater Malika. Banaszaka nie będzie, ale za to będzie jego kolega z Górnika Łęczna, a więc Damian Warchoł, na którego tutaj umiejętności wszyscy we Wrocławiu liczą. Zapraszam Was w tym momencie na materiał z prezentacji piłkarzy.
Ponownie do grona najlepszych drużyn w Polsce, ale jestem pewny, że już w przyszłym sezonie będziemy wszyscy razem cieszyli się z powrotu do Rozpoczynamy od bramkarzy. Wraca do Wrocławia po dwóch sezonach i swoim doświadczeniem chce pomóc Śląskowi w walce o powrót do Ekstraklasy. Michał Szronik! Jedna z gwiazd naszej akademii, Bartosz Błogo, klasowy obrońca, Aleks Petkow! Mark Linares! Marcenko! Człowiek twardy i trudny do przejścia, Szymon Rygiel! W młodzieżowych reprezentacjach Polski może zagrać na każdej pozycji na prawej stronie boiska. Uniwersalny zawodnik Łukasz Gelfenstein. Wraca na poziomie Ekstraklasy. Wraca do gry po ciężkiej kontuzji, podobnie jak Śląsk chce udowodnić swoją wartość. Mariusz Malec! Nowy reżyser gry Besar Halimi. Piotr Saniec Talar. Arnau Ortiz. Gwaranт Śląska. Witamy we Wrocławiu Luka Mariana. Może nam dostarczyć sporo radości. Maksymilian Dziuba! Który coraz odważniej puka do bramki pierwszego zespołu. Mateusz Żukowski. Z bardzo dobrej strony. Wyróżnia go spryt, technika i szybkość. Jehor Szarabura. W walce o awans do Ekstraklasy Damian Warchoł. Drugi trener Daniel Osaj. Serafin Szota. Peter Szwarc. Jeszcze jedną niespodziankę. Świeży nabytek Śląska Wrocław, dwudziestopięcioletni Wenezuelczyk. Niemalże całą piłkarską karierę spędził w Hiszpanii. W tym roku zadebiutował w reprezentacji Wenezueli, a teraz chce coś udowodnić w stolicy Dolnego Śląska. Witamy we Wrocławiu Jorge Riarte!
Ja go w notatkach na dzisiaj nie mam do opisu.
Moi drodzy, tak wygląda nasz ukochany zespół. W K S! W K S! W K S! Do grona najlepszych piłkarskich drużyn w Polsce. Nasz trener Ante Simundza. Prosimy, trenerze.
Hello to everyone. Uh, first of all, I want to say thank you for the previous season, uh, for your support. I'm very happy that we have such, uh, supporters and, uh, they give us a big energy for the games. And, uh, for next season, uh, I expect, uh, your support as well. I expect that you will be on each game our twelve players. Thank you very much one more time.
Moi drodzy, dziękujemy za wsparcie w poprzednim sezonie. Prosimy o to, żeby również w nadchodzącym, tym trudnym
Prezentacja zawodników Śląska Wrocław dobiega końca. Jak mogliście zobaczyć, klub dość niespodziewanie pozyskał nowego piłkarza. To dwudziestopięcioletni pomocnik z Wenezueli Jorge Iriarte. Ostatnio reprezentował barwy hiszpańskiego Eibar, głównie grywał na poziomie Segunda División. Do rozpoczęcia spotkania pozostało około pół godziny za moimi plecami. Rozgrzewają się piłkarze Ante Simundży w ostatnim sprawdzianie przed rozpoczęciem nowej kampanii. Dużo prezentacja, dzisiaj przede wszystkim będziemy grali w piłkę. O godzinie osiemnastej rozpocznie się spotkanie towarzyskie między drużyną W K S-u a czeskim Hradcem Králové. To ekipa, która w minionym sezonie Ligi Czeskiej zajęła dziewiąte miejsce, natomiast tam w efekcie trafiła do grupy zespołów, które zajęły miejsca od siódmego do dziesiątego i tą grupę wygrała. Między innymi zawodnikiem drużyny dzisiejszych gości jest dobrze nam znany Tomasz Petraszek, a więc zawodnik, który można powiedzieć jest taką ikoniczną postacią, jeśli chodzi o Raków Częstochowa. Poza tym barwy drużyny dzisiejszych gości reprezentuje trzydziestoczteroletni czeski pomocnik. Myślę, że znany fanatykom futbolu Wladimir Darida. W przeszłości reprezentował barwy Herthy Berlin, ostatnio greckiego Arisu, a teraz wzmacnia on drużynę z miasta, które jest relatywnie niedaleko polskiej granicy.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Łowca bramek, także miejmy nadzieję, że zrobisz tych kapek. Raz.
No i jeszcze jeden piłkarz bardzo dobrze znany w szeregach gości to Mick van Buren, a więc zawodnik, który w ostatnim sezonie reprezentował barwy Cracovii.
Moi drodzy, jeszcze raz gorące brawa dla obu drużyn Hradec Králové i W K S Śląsk Wrocław. I teraz bardzo sympatyczny moment. Dariusz Szpilka wręczy Michałowi Narkiewiczowi, sędziemu liniowemu, pamiątkową koszulkę. dwadzieścia sezonów sędziowanych na niej przez Michała Narkiewicza. Gorące brawa. Sędzia liniowy kończy dziś piłkarską przygodę z futbolem. Żukowski dziewięć, Damian Wach.
Spotkanie rozpoczęte, Oporowskie oczywiście płonie, kibice nie odpuszczają. Widzimy Mika Van Burena, obok niego Serafin Szota. W opasce kapitana dzisiaj drużyny gości, trzydziestodwuletni napastnik.
Kreuje Śląsk Wrocław sytuację bardzo bliźniacze jak w minionej kampanii Ekstraklasy, grając bardzo ryzykownie już na własnej połowie, ale momentami jest to bardzo widowiskowe i bardzo skuteczne. Piotr Samiec-Talar ustawiony nieco niżej niż się tego spodziewałem. I duet stoperów dobrze współpracujący, Marko Dijaković i Serafin Szota, kapitan Śląska Wrocław. Śląsk Wrocław na razie właściwie jedynie z kontrataku, bo ta kreacja gry, powiedzmy, kończy się na linii środkowej. Trudne warunki gry stawiają dzisiaj goście z Czech. Nawet ja się nabrałem na ten zwód, ale zablokowany przez piłkarzy Śląska i szansa na kontratak, ale fatalne zagranie Arnau Ortiza. I mamy zero do jednego, trafia do siatki Śląska Wrocław, oczywiście Mick van Buren, bo kto mógłby inny bramkę w takim spotkaniu zdobyć.
Drugą bramkę dla drużyny Hradec Králové.
I na pięć minut przed zejściem piłkarzy do szatni goście bardzo zasłużenie podwyższają swoje prowadzenie, a więc Hradec Králové prowadzi dwa do zera ze Śląskiem Wrocław. Grają goście cały czas w ofensywie. Mick van Buren już tutaj widzieliśmy, jak się uśmiechnął. Niewiele mu zabrakło, żeby strzelić kolejnego gola w tym spotkaniu.
Przypomnę, po czterdziestu pięciu minutach Śląsk Wrocław przegrywa z F C Hradec Králové zero do Powrót piłkarzy.
Gramy już po przerwie i właściwie przed momentem mogliście zobaczyć chyba najgroźniejszą sytuację W K S-u dotychczas w tym spotkaniu. W pierwszej połowie podopieczni Ante Simundży grali bardzo niemrawo, próbowali wykorzystać dłuższe podanie, także kreację na własnej połowie, ale goście z Czech prezentują się naprawdę bardzo dobrze. I czekamy na trafienie W K S-u, bo cały czas wynik to zero do dwóch. Ależ bramka! Ależ huknął Piotr Samiec-Talar, no tego się nie spodziewałem. Fenomenalne trafienie pomocnika Śląska.
pięćdziesiąta czwarta minuta. Luka Imaz.
Coraz goręcej robi się pod bramką czeskiego przeciwnika. Mamy cały czas jeden do dwóch. Przed momentem widzieliście uderzenie z rzutu wolnego. Jeszcze chwilę wcześniej było bardzo groźnie, kiedy także próbował Mateusz Żukowski. Spore pretensje miał następnie Arnau Ortiz, że nie wyłożył mu piłki. Prawy pomocnik Śląska Wrocław. Czekamy na trafienie na dwa do dwóch. Na boisku w drużynie Śląska Wrocław pojawili się nowi zawodnicy. Widzicie w tym momencie, czy to Maksymiliana Dziubę, czy to Patryka Sokołowskiego. Jest także Luka Marjanac. Poza tym piłkarz bardzo dobrze znany we Wrocławiu, czyli Jehor Macenko. Brakuje natomiast drużynie W K S-u nominalnej dziewiątki. W tym momencie Mateusz Żukowski pełni tą rolę. W pierwszej połowie był to Damian Warchoł, zawodnik, który dochodził do sytuacji, natomiast to nie jest zawodnik, który w przeszłości grał jako nominalna dziewiątka. No, gdyby tutaj był jego dobry kolega z Górnika Łęczna, czyli Przemysław Banaszek, no to o innej nieco sytuacji byśmy mówili. A w tym momencie wydaje się, że jeszcze jeden zawodnik może do Śląska na tą pozycję trafić, a my patrzymy na akcję ofensywną. I poprzeczka w tym momencie. Co tu się dzieje? Z nami jest zawodnik Śląska Wrocław Jakub Jezierski. Chciałbym zapytać o nowego piłkarza Śląska Wrocław, który dołączył w tym minionym tygodniu, czyli Patryka Sokołowskiego. Co tak inteligentny zawodnik, tak uznana postać w polskiej piłce może wnieść do szatni drużyny, która ma w planach walczyć o awans?
E, Witam serdecznie. Na pewno, e, na pewno jest to bardzo doświadczony zawodnik, który, który gdzieś tam rozegrał dużo tych spotkań e, na, na poziomie ekstraklasy, więc e, jest to na pewno wartość dodana. E, Wydaje mi się, że z tego, co, co po prostu zdążyłem już zaobserwować, e, z tego, co miałem przyjemność z nim grać na treningach, to, to jest to naprawdę zawodnik wysokiej klasy, e, który naprawdę może wprowadzić dużo jakości do naszej drużyny, dlatego, dlatego nic, nic tylko się cieszyć i, i, i patrzę do przodu na to, żeby zagrać z nim jak najwięcej spotkań w, ekstra, w pierwszej lidze.
To jeszcze mam pytanie, jakie masz cel na ten najbliższy sezon? Czy jest on jakiś konkretny, żeby tutaj, można powiedzieć, jakieś liczby osiągnąć, czy po prostu, żeby być wyróżniającą się postacią na, na poziomie pierwszej ligi?
Pytasz o indywidualny mój cel, czy, czy cel ogólny?
Tak, tak.
Mój indywidualny cel się nie zmienia. Chcę, chcę jak najwięcej grać, chcę zdobywać jak najwięcej bramek, jak najwięcej asystować, e, być najlepszą możliwą wersją siebie w każdym spotkaniu, a, a cel ogólny jest jeden. Musimy wrócić jak najszybciej do ekstraklasy i tylko, tylko to nam przyświeca.
Też zapytam, czy podobają się nowe koszulki Śląska Wrocław?
Dziękuję.
Niesłychanie żałuję, że wywiad z Jakubem Jezierskim został przeprowadzony jedynie głosowo, a nie wizualnie, ponieważ środkowy pomocnik W K S-u szeroko się uśmiechnął na pytanie o dość szeroko krytykowane nowe trykoty W K S-u. Natomiast w ostatnim sparingu przed rozpoczęciem nowej kampanii w Betclic pierwszej lidze podopieczni Ante Simundży przegrywają jeden do dwóch z czeskim Hradcem Králové. Już w najbliższy piątek w pierwszym spotkaniu podejmą oni Wieczystą Kraków. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego vloga, życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia jutro. Cześć!